Oto nowy karabinek od firmy Action Sport Games, a to jest nowy odcinek nowości w ofercie militaria.pl. Zapraszam Was bardzo serdecznie. A to, co trzymam w ręce, to Multitool Ambi od firmy Mamba Tac. Ten multitool to aż 14 narzędzi, które wykonane są z wytrzymałej stali nierdzewnej. Mamy tutaj zatem gładkie ostrze nożowe, ostrze ząbkowane, hak, otwieracz do butelek. Ale to, co mi się bardzo podoba, to znajduje się z tyłu, ponieważ mamy tutaj kilka wymiennych bitów, które montujecie w gnieździe w przedniej części multitoola. Bity to m.in. śrubokręty płaskie czy krzyżakowe, a także Torx i imbus. Ale mamy tutaj również trzy mikroklucze, czyli klucz składający się z Torxa i imbusa, mały mikrośrubokręt krzyżakowy, a także mikrośrubokręt płaski, no i taki niewielki okrągły kluczyk, którym wyciągniecie chociażby kartę z waszego telefonu. Ten tool to świetne rozwiązanie na co dzień, zmieści się w kieszeni, plecaku, a także niewielkiej torbie. A teraz czas na kurtkę Forces Tempest od firmy Highlander. Jest to bardzo wygodna przeciwdeszczowa kurtka, która pokryta jest powłoką teflonową DWR. Mamy tutaj potrójną membranę AB Tex Trimax. Rękawy kurtki zostały wyposażone w mankiety zapinane na taśmę velcro. Kurtka zapinana jest na zamek błyskawiczny, który dodatkowo chroniony jest listwą zapinaną na zatrzaski. Mamy tutaj wysoki kołnierz, który kryje kaptur. Są tutaj dwie kieszenie boczne, a także większe kieszenie zapinane na napy. Pod pachami kurtki znajdziecie również otwory wentylacyjne. Oprócz kamuflażu, który w tej chwili widzicie, kupicie tę kurtkę również w brytyjskim kamuflażu, a także w innych wariantach kolorystycznych. Poznajecie ten znaczek? Tak, czas na spodnie firmy Fjallraven, a jest to model Kaipak. Spodnie taktyczne tego szwedzkiego producenta zostały uszyte z materiału G1000 Eco. Zastosowano w nich również wstawki z elastycznej tkaniny stretch. Takie rozwiązanie bardzo dobrze zapewnia swobodę ruchów oraz zwiększa wytrzymałość. Spodnie wyposażone są aż w 5 kieszeni. Mamy tutaj dwie kieszenie na biodrach, dwie duże kieszenie cargo, a także jedną kieszeń na nóż. Ciekawym rozwiązaniem jest to, że na kolanach znajdują się kieszenie na wkłady ochronne. Dla wygody użytkownika producent zastosował tutaj boczne otwory wentylacyjne, które zamykane są na zamki błyskawiczne. W dolnej części nogawek zostały zastosowane odczepiane elastyczne ściągacze. Te spodnie świetnie sprawdzą się do pracy, do użytku codziennego, ale myślę, że również na przykład na wyprawy turystyczne.
No i czas na wspomniany na początku nowy karabinek ASG od firmy Action Sport Games, a jest to karabinek FLCN 5.56. Przedstawiony karabinek to replika szturmowego karabinka FLCN 5.56 z linii Sportline. Karabinek wyposażony jest w dwa rodzaje szyn montażowych. Mamy tutaj montaż w systemie M-LOK, który sprawia, że możecie na nim zamontować różnego rodzaju akcesoria. W górnej części karabinka znajduje się również szyna w standardzie Weaver. Karabinek został wyposażony w składaną kolbę, która ma możliwość regulacji zarówno długości, a także regulację poduszki policzkowej. FLCN wyposażony jest w magazynek mieszczący 180 kulek. Kulki wystrzeliwane są z prędkością początkową 330 FPS-ów. Oczywiście ten karabinek wyposażony jest w system hop-up, który wspomaga celność karabinka, a także w system szybkiej wymiany sprężyny. FLCN wyposażony jest w obustronny selektor ognia, który ułatwia obsługę osobom zarówno prawo, jak i leworęcznym. A teraz urządzenie, którym ja jestem zachwycony. Generalnie jest to brelok do kluczy, a nazywa się XRG Flashtag. Zobaczcie, samo urządzenie ma postać karabinczyka i jest tutaj również przecinak do pasów, ale mamy tutaj również latarkę, która świeci kilkoma trybami światła białego, ale także światłem czerwonym, stałym i pulsacyjnym. Natomiast to jeszcze nie koniec. Jak obrócimy urządzenie i otworzymy tutaj taką klapkę, to ukazują nam się dwa niewielkie bity, bit krzyżakowy, a także śrubokręt płaski. Bity montujemy w przedniej części karabinczyka, dzięki czemu mamy wygodny śrubokręt, który przyda nam się w wielu okolicznościach. No i jest tutaj również zapalniczka. Myślę, że ten brelok, ten karabinczyk świetnie sprawdzi się po prostu na co dzień. Możecie go nosić przy sobie albo mieć na przykład w samochodzie. Aha. Linki, <laughs> dobra. Zanim opowiem Wam o kolejnych nowościach, przypominam, że linki do wszystkich produktów, które zobaczycie w tym wideo, znajdują się w opisie pod filmem. A to, co trzymam w ręce, to nóż JKR872 Combat Knife od firmy Joker. Ten Joker to duży nóż obozowo-survivalowy, który ma głownię typu clip point. Wykonany jest ze stali nierdzewnej 3Cr13MoV. Ma konstrukcję full tang, czyli trzpień sięga do samego końca rękojeści. Głownia noża została pokryta czarną antyodblaskową ochronną powłoką, natomiast rękojeść wykonana jest z tworzywa ABS. Mamy tutaj dość spory jelec, który chroni przed ześlizgnięciem się dłoni użytkownika na ostrze podczas pracy. W komplecie z nożem znajduje się wygodna, duża kabura, która wyposażona jest w system MOLLE, a także w dodatkową linkę. A teraz czas na buty od firmy Lowa, a jest to model Z6N GTXC.
Są to bardzo wygodne buty taktyczne wykonane z połączenia kordury, a także skóry nubukowej. Buty wyposażone są w membranę Gore-Tex MS Light Rock, a także w inne materiały odporne na wilgoć. Za odprowadzanie wilgoci z wnętrza buta odpowiada wkładka Climate Control. Za szybkie sznurowanie i rozsznurowanie buta, a więc łatwość ściągania czy ubierania odpowiada system sznurowadeł. Mamy tutaj również nadlaną podeszwę zarówno z przodu, jak i z tyłu, a więc chroniona jest zarówno pięta, jak i palce użytkownika. Zastosowana podeszwa PU Monowrap sprawia, że buty są lekkie, a bieżnik odpowiada za utrzymanie stabilności na różnego rodzaju nawierzchniach. Te buty świetnie sprawdzają się jako obuwie taktyczne, nadają się także do użytku codziennego, a także jako buty turystyczne. No i na koniec latarka od firmy Wuben, a jest to model E7. Ta latarka wykorzystuje diody firmy Osram, a są to diody P9, świeci z maksymalną mocą 1800 lumenów i ma zasięg ponad 130 metrów. Korpus latarki wykonany jest z aluminium. Na korpusie znajdziecie klips do zamocowania latarki na kieszeni bądź pasie. Obsługiwana jest włącznikiem w górnej części latarki. Latarka oferuje użytkownikowi kilka trybów światła białego, a na włączniku znajduje się dioda, która wskazuje poziom naładowania baterii. W dolnej części latarki znajdziecie magnes, dzięki któremu przymocujecie latarkę do każdej metalowej powierzchni. Latarka zasilana jest wymiennym akumulatorem, a naładujecie ją za pomocą portu USB-C. Latarkę E7 od firmy Wuben znajdziecie u nas w różnych wariantach kolorystycznych, ale także znajdziecie u nas dodatkowe akcesoria do tej latarki, takie jak guma na głowę, która zmienia latarkę w latarkę czołową, a także tubę przedłużającą oraz czujnik ruchu. Na najsłabszym trybie ta latarka może świecić nawet 60 godzin. To tyle w tym odcinku. Mam nadzieję, że któraś z nowości przypadła Wam do gustu, a która? Może napiszcie w komentarzach. Do zobaczenia!